Ale zasłynęła dzięki takiemu programowi So You Think You Can Dance. To jest odpowiednik naszego Tańca z Gwiazdami.
A gdzie ty jedziesz?
No gdzie?
Tam śpiewała swoje utwory.
No do Jantara.
Problem mam z tym, że tatuaży ma za dużo po prostu.
Następny wariat.
Nie wiem jak państwo, ale jak widzę taką artystkę, która tatuażami od stóp do głów, to tak to trochę za dużo, ale
No, bo to nie dla idiotów, to Media Markt. Tam lepiej.
No do Jantara miałem jechać, tak?
takie teraz mamy czasy. Christina Perri i Ed Sheeran w duecie razem.
Tam na środek, na koło ratusza.
To koło którego?
A tytuł tego utworu Be Mine Forever, czyli
Ale wiesz, do Jantara. To gdzie ty masz, gdzie to
A gdzie
bądź moja na
ma być?
tu Jantar jest?
zawsze.
Ja nie wiem, nie, ja to chcę, Grzesiek, na środek Słupska, tam gdzie jest ten.
Do Orange. Jezu.
Powiedziałaś do Jantara.
O Jezu, a ja nie...
Powiedziałaś? No.
No tam kiedyś był Jantar, a teraz o, źle powiedziałam, źle, źle, źle.
O Boże, ale ty mów jakoś normalnie.
No właśnie.
Do Jantara. To tak jak słucham.
Na ten plac tam do tego.
O Boże, to Manhattan. Tylko to jaki to Jantar?
No tam gdzie Podkowa, tam jeszcze tam na tym parkingu.
To Jezu, to bardziej konkretnie.
Źle, widzisz, ja...
To byśmy pojechali tam.
A gdzie Jantar jest?
No tam.
A to nie.
Koło Reala. Tego tutaj.
To jest rondo?
Na środek Słupska musimy.
Jezu, dogadał się.
Nie, ja pierdolę.
Takie fajne tłumaczenie. No i na pasach.
No co jak mi baran stanął? Podjedź trochę do przodu, kurwa!
Gdzie wjeżdża do ratusza, czy tam?
Be My Forever, czyli bądź mój na zawsze. To prawie tak jak Państwo piszą o naszej pszczole maskotce Lata z Radiem.
To tam raczej, tu. Ale ciemne?
Christina Perri i Ed Sheeran to jest piątkowa piosenka
Jeszcze nie.
Jeszcze to za chwilę?
dnia radiowej jedynki. No a teraz tak, jeżeli Państwo coś mówią, takie nazwy jak Stella, Viola, Nimfa, Pokusa, Komandos albo słynne rycerskie za złote
Ja muszę tam pojechać do.
Aha.
80 w Baltazarze, niedaleko polskiego
O, leży, nawet się
Zobacz,
Olimpii,
nie rozejrzy.
zobacz, zobacz, co ta baba robi!
no to obowiązkowo trzeba pojechać tam,
Telefon przy
Nawet się nie
do
uchu i z dzieckiem gada.
rozejrzy.
Muzeum Tanich Win przy
Kurwa!
Ale nawet się nie rozejrzała.
Rzymskiej Porębie.
Kretynka skończona.
Córka założyciela tego muzeum przy naszym telefonie. Dzień dobry, pani Mario.
A tam też takie są.
Dzień dobry.
Czy to prawda, że po waszym muzeum można się nie tylko przechadzać, ale także degustować?
Machają.
Tak, oczywiście organizujemy takie spotkania, kiedy jak najbardziej możliwość jest zadegustowania przynajmniej kilku
No musiał wjechać, panie, może zamkniesz te drzwi.
Drzwi pootwierane.
specjałów, które można zobaczyć u nas w
Chyba że tam wyjechał. Ale ten chyba
A to tam będzie wyjeżdżał.
A skąd w ogóle wziął się pomysł, żeby zrobić Muzeum Tanich Win? To znaczy, domyślam się, dlaczego w Polsce, no bo skoro tam gdzieś na Dalekim Wschodzie
Tam jeszcze jeden wyjechał. A ten co? Jedzie, nie jedzie?
Nie wiem.
są muzea chińskich zupek, no to u nas tanich win dość pasuje, ale dlaczego właśnie u was?
To jest dosyć długa historia.
Oho.
Gdzieś w 2003 roku przyjechała do nas Joanna
Jakie ma światło.
Halogeny z ciężarówki.
Lamparska, miłośniczka gór i
Ale wiesz co, to nie o to chodzi. Takie...
Nie, gdzie tutaj jesteś?
historii.
Co? Co deal?
No chciałaś koratusza, to jest koratusza. Nie, nie wiem, gdzie jest Orange.
No nie, to dobrze, dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Tam z drugiej strony, tam w tamtym budynku.
Gdzie?
Tam, tam, tam.
Idę zapłacić za parking. Gdzie tu się płaci?
Nie wiem, tam budka jest.
Gdzie się kupuje bilet, nie wiem. Ja myślałam, że byście byli tu w tym otwartym nowym sklepie.